Cześć! Zielone Pantery z tej strony. Wybór repliki, zwłaszcza na początku przygody z ASG, jest dosyć istotną decyzją. Zatem mam nadzieję, że ten film pomoże w jej podjęciu. Zapraszam. Nie ma jednoznacznej odpowiedzi na pytanie, jaką replikę wybrać. Wpływa na to kilka czynników. Po pierwsze, przeznaczenie, do czego ta replika ma być używana. Po drugie, budżet, czyli ile kasy na taką replikę jesteście w stanie przekazać. No i oczywiście osobiste preferencje. I mam nadzieję, że za pośrednictwem tego filmu będę w stanie na te pytania w jakiś tam sposób odpowiedzieć i ułatwić podjęcie decyzji w przyszłości. Przy okazji zachęcam do pozostawienia subskrypcji i kliknięcia w dzwoneczek. Tutaj na dole wyświetla się instrukcja, jak to zrobić, żebyście nie przegapili kolejnych odcinków. Podstawą podstaw jest podział replik, jeżeli chodzi o zasilanie, na trzy podstawowe kategorie, czyli sprężyny, elektryki, gaz. Jeżeli chodzi o zasilanie sprężynowe, oczywiście jest to najbardziej podstawowy rodzaj zasilania. Polega to na tym, że każdorazowo chcąc oddać strzał, należy po prostu naciągnąć sprężynę. I tego typu zasilanie znajdziemy w najczęściej w najtańszych replikach, na przykład pistoletów, ale nie polecamy, ponieważ w pistoletach to się raczej nie sprawdzi. Natomiast świetnie sprawdza się na przykład w takich replikach, czyli replikach strzelb. Działa to właśnie na takiej zasadzie, że żeby oddać strzał, trzeba po prostu ręcznie naciągnąć sprężynę i wtedy można po oczywiście odbezpieczeniu oddać strzał. Każdorazowo po naciągnięciu sprężyny oddaję strzał. Zabezpieczamy. Tego typu zasilanie również znajdziecie często w replikach karabinów snajperskich, dwutaktowych i czterotaktowych. I zasada działania jest tutaj taka sama, mając zamek taki jak tutaj czterotaktowy, trzeba ręcznie przeładować, żeby móc oddać strzał. Drugim, notabene najbardziej popularnym rodzajem zasilania jest zasilanie elektryczne, czyli jak nazwa wskazuje, wymaga baterii, która zasila silnik, który po prostu naciąga sprężynę, tam za pośrednictwem tłoków i tak dalej. To już nieistotne. Chodzi o to, że jako że to jest najbardziej popularny rodzaj zasilania, występuje najczęściej w właśnie największej liczbie replik. No i tutaj najczęściej spotkacie go właśnie w replikach karabinów szturmowych. Często, może nie tak często, ale także jest spotykany w replikach pistoletów. Tutaj mamy bardzo popularnego przedstawiciela takiej grupy, czyli pistolet elektryczny Cymoglock.
Jego zaletą jest to, że właśnie może strzelać ogniem pojedynczym i ogniem ciągłym, także również jako boczniak dla snajperów. Bardzo przydatna rzecz. Jeśli chodzi o boczniaki czy tam repliki pomocne snajperom, to również wszelkiego rodzaju pistolety automatyczne typu MP5 również zasilane są najczęściej elektrycznie. Jeżeli chodzi o zasilanie elektryczne, to też warto wspomnieć o tym, że stokowo, standardowo jak kupujemy replikę, najczęściej dostajemy już w zestawie baterię. Jest to bateria typu NIMH. I warto po prostu rozważyć na samym początku wymianę tej baterii na taką, czyli na pakiet typu LiPo. Chodzi o to, że pakiet LiPo czy baterie typu LiPo mają o wiele lepszą wydajność, a zwłaszcza to się sprawdza przy niskich temperaturach, gdzie tutaj NIMH już zawodzi, natomiast LiPo dalej daje radę, także nie jesteśmy ograniczeni powiedzmy tym zasilaniem, możemy śmiało też i zimą strzelać ze swojego elektryka. Trzecim rodzajem zasilania jest zasilanie gazowe. No tutaj możemy wyróżnić dodatkowo jeszcze trzy podkategorie, tak jakby, czyli green gas, CO2 i HPA. I jeżeli chodzi o green gas, no jest to po prostu propan-butan. Jego charakterystyka nie pozwala na osiąganie jakichś zawrotnych energii czy tam prędkości wylotowych, w związku z tym bardzo często stosowany jest właśnie w replikach pistoletów. I jakby możemy tutaj też wyróżnić dwie podkategorie, jeżeli chodzi o green gas, czyli pistolety z systemem blowback i bez systemu blowback. Czyli tak jak w tym przypadku tego Glocka, tutaj mamy pełny blowback, czyli zamek normalnie cofa się do tyłu przy każdorazowo oddawanym strzale, a na koniec, kiedy już mamy pusto w magazynku, zamek pozostaje w tylnym położeniu. Lub też może być to stosowane w takim pistolecie, czyli tutaj w ogóle zamek jest nieruchomy. Również jest to pistolet zasilany na green gas. No, jeżeli chodzi o pistolety zasilane green gas, pociąg jedzie. Poczekamy sobie. Chyba Jan Kiepura. Wracając do tematu. W pistoletach zasilanych green gasem, poza tym, że mamy do czynienia z takimi, które są z systemem blowback i takie bez tego systemu, to jeszcze różnią się też sposobem montowania, znaczy sposobem ładowania, tak, tego gazu, czyli może to być zbiorniczek schowany w magazynku, bądź też, co często jest spotykane w replikach rewolwerów, będzie to Tutaj zaworek będzie w rękojeści. Również w pistoletach się to spotyka, a najczęściej w rewolwerach, ze względu na to, że nie ma za bardzo miejsca, gdzie mógłby być ten zbiorniczek jeszcze zmontowany. Jeżeli chodzi o CO2, różni się on tym od green gazu, że ma większe ciśnienie, w związku z tym generuje większą energię wylotową tej kulki, przy czym będą to też większe prędkości. Jeżeli chodzi o kolejne różnice, to tutaj jest to butla, która zawiera green gas, natomiast CO2 zawarte jest w takich małych kapsułkach. Niestety nie mam tutaj żadnej, żeby pokazać dzisiaj. I sposób montażu również się różni, ponieważ no, troszeczkę inaczej wygląda to w kwestii CO2. Tak wygląda magazynek na CO2, czyli tutaj po prostu wsadzamy tą kapsułkę, dokręcamy i wtedy możemy już strzelać, ale tak samo jak w przypadku green gazu również występują pistolety, które mają miejsce na zbiorniczek w rękojeści, najczęściej też rewolwery. Trzecim rodzajem zasilania gazowego jest HPA. I jest to najbardziej skomplikowany, można powiedzieć, system, jeżeli chodzi o gaz. A krótko mówiąc, działa to tak, że w takiej butli znajduje się sprężone powietrze, które za pomocą takiego wężyka doprowadzane jest do repliki. Tu mamy reduktor, za pośrednictwem którego regulujemy dawkę tego powietrza, a co za tym idzie energię kinetyczną czy prędkość wylotową pocisku. I możemy sobie tutaj za pomocą tego pokrętła regulować, czy ma być to, nie wiem, 300 FPS-ów, jeżeli gramy w C-kubie, czy 600 FPS-ów, jeżeli używamy tego tutaj ustrojstwa jako snajper gdzieś tam w lesie, prawda? Możemy sobie dopasować, dostosować prędkość wylotową kulki do aktualnych limitów. Jeżeli chodzi o HPA, to tutaj warto też wspomnieć o pewnych kontrowersjach związanych ze stosowaniem tego napędu, ponieważ no, zdarza się, że niektórzy użytkownicy tego systemu nie do końca są uczciwi, na przykład w momencie, kiedy dochodzi do chronowania, no to ustawiają sobie to pokrętło reduktora na wartości mniejsze, a kiedy już wchodzą w teren, po prostu robią tak cyk, przekręcają i wtedy mają o wiele więcej tych FPS-ów niż było zadeklarowane. W związku z tym wielu organizatorów, jeżeli dopuszcza w ogóle graczy z HPA, to każe zamontować swoje plomby na reduktorach, czyli w momencie, kiedy ustawimy reduktor i da odpowiednią dawkę gazu, podczas chronowania w to miejsce jest nakładana plomba organizatora i jej zerwanie równa się wykluczeniu z dalszej gry.
Jeśli chodzi o przeznaczenie, to tu możemy wyszczególnić dwie podkategorie, czyli CQB i las. I w przypadku CQB najczęściej spotkamy się z ograniczeniami, jeśli chodzi o energię, tudzież prędkość wylotową kulek. W związku z tym te repliki, które będziemy używać w tym celu, powinny mieć tą moc obniżoną. Tutaj sprawdzą się na pewno wszelkiego rodzaju pistolety, tak jak te, czy pistolety maszynowe. Jeżeli chodzi o repliki szturmowe, no to oczywiście muszą one, poza tym, że mają mieć tą moc niższą, muszą również spełniać pewne wymagania, jeśli chodzi o swój wygląd, a chodzi konkretnie o wymiary. Z uwagi na to, że w CQB jednak te odległości są mniejsze, gdzieś mamy do czynienia z jakimiś ciasnymi pomieszczeniami, tudzież korytarzami. W związku z tym lepiej sprawdzą się na pewno repliki o mniejszych gabarytach, takich jak na przykład tego typu repliki G36, które są no, po prostu idealne do CQB. Możemy jeszcze dodatkowo złożyć gdzieś tą kolbę, dzięki czemu jeszcze mniej tej repliki eksponować. Również świetnie w tym celu sprawdzą się na przykład repliki takie jak ta, czyli repliki AKSU i wszelkiego rodzaju małe karabinki. No, pistolety oczywiście jak najbardziej, z uwagi na swoje bardzo kompaktowe wymiary, bardzo łatwo się gdzieś z takim pistoletem schować i wychylić, nie eksponując swojej sylwetki nadmiernie. Jeśli chodzi o las, no to oczywiście tutaj skolko godno, wszelkiego rodzaju karabiny szturmowe, karabiny snajperskie, innego tego typu giwery jak najbardziej znajdą zastosowanie. Tutaj tak naprawdę ograniczeni jesteśmy tylko gdzieś tam limitami, tak, które organizator sobie zastosuje, rodzajem tej repliki, którą jesteśmy wyposażeni, czyli w zależności od tego, czy to będzie karabin szturmowy, karabin wsparcia, czy karabin snajperski, tak naprawdę obowiązują nas tylko te limity. Jeżeli chodzi o pistolety, czy one mają zastosowanie w lesie? Jak najbardziej tak, zwłaszcza jeśli ktoś jest snajperem i ma tą replikę snajperską, która jest gdzieś tam no, mocna, tak, żeby nie zrobić krzywdy komuś, kto na przykład, nie wiem, z zaskoczenia, z bliskiej odległości gdzieś się znajdzie takiego snajpera. Dobrze jest użyć wtedy pistoletu, ewentualnie jakiegoś pistoletu maszynowego. I tutaj świetnie sprawdzi się na pewno taki cymoglock, o czym wspominałem wcześniej. Oprócz tego, że ma funkcję tego ognia pojedynczego, ma również funkcję full auto, czyli nawet jeżeli gdzieś tam niedokładnie przycelujemy, to zawsze strzelając serią jest szansa, że któraś z tych kulek dotrze.
Jeśli chodzi o systemy, to tak naprawdę wszystko jest kwestią osobistych preferencji i gustu. Jednym podobają się kałachy, inni wolą AR-ki czy M-ki, jeszcze kto inny woli kształt giety. To tak naprawdę jest zależne od tego, co komu się tak naprawdę podoba. Tutaj natomiast warto wziąć pod uwagę kwestię ekonomiczną, ponieważ jeżeli myślimy o tym, aby mieć jedną replikę na przykład do CQB i tu przykładowo zastanawiamy się nad gietą, to w tym momencie warto rozważyć zastanowienie się nad repliką leśną w systemie AR-15, dlatego że co prawda te repliki G36 mają swoje dedykowane magazynki, natomiast za pomocą specjalnego adaptera możemy na przykład mieć te same magazynki w M-kach i w G-tach. W przypadku kałachów no już tak nie będzie, prawda? Jeżeli chodzi o kwestię pistoletów, no to tutaj ta sama historia. Komuś się podobają Glocki, jeszcze ktoś inny woli beretki, ktoś na przykład jest fanem Coltów. Też to jest kwestia osobistych preferencji. Należy pamiętać, że airsoft to nie jest sport kontraktowy. Tutaj nie chodzi o to, żeby mieć wszystko na sobie tak jak powiedzmy oryginalnie żołnierz, tak, więc to nie jest wymagane od gracza, żeby posiadał kontraktowy szpej, kontraktowe mundury i broń odpowiadającą faktycznie temu, czym dana jednostka wojskowa biega. Chyba że się ktoś chce bawić w rekonstrukcję, to wtedy to ma ogromne znaczenie. W przypadku takiej gry luźnej jest to absolutnie rzecz drugorzędna i przede wszystkim to powinno sprawiać przyjemność graczowi. Jemu powinno być wygodnie zarówno używać tego szpeju, którego używa, jak również repliki, z której strzela. To tyle, jeśli chodzi o temat replik na ten moment. Mam nadzieję, że ten film będzie pomocny w dokonaniu udanego pierwszego zakupu. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobało. Może macie jakieś swoje ulubione repliki, którymi chcielibyście się pochwalić, a może jeszcze nie macie żadnej i zastanawiacie się właśnie nad zakupem. To też dajcie znać, czy wolicie system AR, AK, może jeszcze jakiś inny. Tak czy siak, zostawcie po sobie jakiś ślad. Tymczasem ja się żegnam, dzięki za uwagę i do następnego.